Dobra, mam kluczyki. To mnie wyrzuci na górze tutaj, gdzie jest pełno watahy. Ale nie muszę przecież z każdym walczyć. Mogę, ale nie muszę. Okej. Dobra, ty możesz coś takiego zrobić. Aha. Tego nie zauważyłem. No to chyba mamy problema. Bo sobie zablokowałem jeźdźców. A ty i tak podbiegniesz wtedy pod tych, to nie, ty lepiej tu stój. No trudno. O, jeszcze kolejny. Dobra, trzeba uwolnić jeźdźców. Dobra. Wy możecie tak. Tych przydałoby się osłabić. Dobra, dajmy sobie to. I zróbmy tak. Dzięki temu nie będzie kontrataku od innych. Tu bym sobie zaczekał, aż dostanie turę ten, żeby właśnie użyć sobie tego. Jeden tylko, no. Zawsze coś, nie?
No dobra, mamy przejście. Tutaj nie muszę nawet walczyć. O, daję fajny bonus. I ogólnie to jest właśnie już... Tak ta misja będzie wyglądać. Nic już ciekawego się nie będzie działo. Tu są smoki, one się do mnie dołączą. Ale nie chcę na razie ich. No dobra. Damy sobie obronę. Czy coś tu dalej będzie? A nie, jeszcze będzie coś, pamiętam teraz tą ścieżkę. Jeszcze coś będzie się działo. Dokąd to prowadzi? Jak się przejmie to miasto, to się jeszcze będzie działo. Ale nic poważnego. Tak mówiąc szczerze. Czy ja chcę z tymi zawalczyć? Bo oni mi mogą zrobić problem. Aha. No to chyba sobie przyjmiemy potem smoki. Podbiegnę tutaj, żeby tego zablokować. Jeszcze szczęście, super. Tego też bym chciał zablokować. No właśnie, dlatego tutaj se stanę. Ty w sumie tutaj stój. Chyba za szybko jeszcze użyłem.
Dowodzenie. Dowodzenie sobie dajmy. W sumie teraz też mogłem doświadczenie sobie brać. O, tą stajnię też mogłem odwiedzić. A tyle rzeczy mogłem zrobić, ale nie pomyślałem. To chyba będzie taki most. Tak, tu jest most. A mogę też chyba tędy się przedostać tam na bok. O, i mam to. No to sobie odwiedziłem. Można z tą zawalczyć. Dużo straciłem, ale pewnie gdzieś w siedzibie tyle samo tam siedzi, to odzyskam ich. Czy tam coś jeszcze ciekawego było? No chyba nie. No dobra, to idziemy po jednostki. No i w sumie właśnie tak wygląda teraz misja. Czerwony cały czas siedzi, on się nigdzie nie rusza. To jeszcze by fajnie było odwiedzić. Tylko że tu są te... A ich pewnie jest sfora, więc czyli no... Mniej więcej tyle co tych czempionów wcześniej było. Pójdę tutaj, bo tu pewnie też, w sensie pewnie, no tam chyba były jakieś siedziby jeszcze z jednostkami. Tu są gryfy. O właśnie, tu są. W sumie mogłem przyjąć. No znowu, to jest to samo. Mogłem, ale nie zrobiłem.
Dobra, ile mam tych? 29 jeszcze jeźdźców. Tutaj jeszcze jakaś siedziba? Nie, tu już chyba nie ma siedziby. Jest tylko gracz czerwony, z którym jeszcze chyba nie będę walczył, bo nie może się to skończyć. Znaczy może się skończyć to nie za dobrze. Teraz sobie pozbieramy wojska. Pójdziemy po smoki. W sumie tam jest chyba tylko jeden smok, jeżeli pamiętam dobrze. Więc ja go mogę nawet stracić po zwykłym ataku bohatera. Tym będzie trzeba atakować. No właśnie, bardzo dobrze, że wy tu stoicie, bo ci mogą zaatakować normalnie. No fajnie, że wleciało mi szczęście. Myślałem, że sobie skrzeszę jeszcze tych tam paru, ale no to się nazywa szczęście. O, tu jest siedziba. Okej, to odwiedziłem. To wracamy chyba z powrotem do podziemi. Tutaj jeszcze mogę to odwiedzić. 72. Dużo, dużo. No, mapa jest zwiedzona. Jeszcze tu pewnie mogę. A, i tutaj się teraz, jak już jestem, to wrócimy się po tych. Slocik jest. Więc przyjmujemy. Jak tam z poziomem? A, zaraz będzie wbity. Dobra, no to zawalczymy sobie tutaj.
Wy tu standardowo stoicie i po prostu tylko rzucamy w nich. No, żywiołaki ziemi na szczęście mają bardzo słabą inicjatywę. Dobra, ty chyba przetrwasz atak tych, więc można tego wykończyć. No. Czy on mi może podejść? Raz, dwa, trzy. Bo mogę go wykończyć, tylko nie wiem czy... No dobra, zaryzykujemy. No właśnie, on tam może stanąć, no. I będą się wymieniać. No niedobrze, niedobrze. To pójdziemy tak. Do tych mi nie szkoda, tych mam i tak dużo. No i tyle w temacie, tamci się wskrzeszą. Trochę, ale zawsze coś. Lepsze to. Dobra, idziemy zbierać wojska po prostu. I może, żeby nie przedłużać, to ja po prostu zrobię cięcie. Zrobię tą całą misję w jednym odcinku, ale mówię, zrobię cięcie i spotkamy się po prostu tu pod tym miastem. No dobra, to jestem już pod tym miastem. Będziemy atakować. Moja armia wygląda tak. Znalazłem elfy.
Awanturników trochę straciłem, ale ogólnie mam dużo włóczników i obrońców. I mam dwa smoki i nie jeden. Tutaj stał jeden czerwony bohater. A jakąś tam armię miał. Nie za mała, nie za duża. Taka średnia, nie? Ale dałem radę. Nie, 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 co ty? Idziemy walczyć. Czy jest coś jeszcze, co chciałem powiedzieć? Aha, no znalazłem dużo tych harcowników. W sumie, gdzieś tu chyba gdzieś, gdzie zapomniałem tą rtęć zabrać. Ale dobra, już nie przedłużam, idziemy walczyć. Mogę nawet zrobić oblężenie. Chyba ciebie zaatakujemy. Nawet się pozbędziemy ciebie, super. Gryfy może. Jeszcze nie padłeś. No, tak bym wtedy stracił tego jednego smoka, nie? A tak jeszcze mi został jeden. Dzięki temu, że sobie nie zebrałem go od razu, tylko poczekałem. A wy sobie atakujcie tego. Bardzo dobrze. Dobra, trzeba by się tymi smokami ruszyć. Widzę, że lepiej tak zaatakować. Teraz pewnie stracę wszystkie te. No. Ciebie.
Dobra, w sumie mogę nimi wybiec. Brama jest otwarta, otwarta. Tak zrobimy. Mogę zrobić szarżę. Biegniemy do was. To już mi się zamknęła brama? No dobrze, przynajmniej tego puściłem. Nie wiedziałem, że ja mogę tak sobie zamknąć. Dobra. Jeszcze nie kończymy. Tak, mam miasto ogólnie. Fajnie. Teraz pojawia się właśnie nowy cel, czyli zajmij karawanę ze złotem. No to w sumie tak naprawdę ja sobie siedzę tutaj w tym mieście. Ta karawana będzie stąd jechała. Ja se tu posiedzę. Mogę nawet ściągnąć tych. Tyle, ile mi się uda. I poulepszać sobie jednostki, nie? A już mi to też tak tutaj stoi fajnie, to sobie o, zaatakujemy tych. W sumie nie musiałem, bo mam maksymalny poziom wbity, jaki mogę w tej misji wbić. Karawana chyba właśnie jakoś tak po tygodniu się pojawia. O. Mogę sobie na ich podzielić. To teraz niedźwiedzie, co? Jeszcze jadą mi te posiłki.
To co jeszcze sobie można? Smoki? No można, czemu by nie. Też bardzo silne jednostki. Ci jeszcze jadą. I awanturnicy może. No i pojawiła się karawana. No i ona pewnie, nie sprawdzałem, ale ona pewnie będzie jechała tu, tu, aż dotąd. Dobra, widzę, że nie wszystkich wykupię. Ale nie muszę. Jeszcze ci. Niech dojadą, ulepszymy ich. Dobra, tam jedzie karawana. Dobra, to idziemy ją przejąć. Tu jeszcze jest jedna karawana. Pytanie, czy ja na pewno tędy, jak pójdę, ją przejmę. Zapiszę sobie. Tak na wszelki wypadek. Ty się zatrzymasz tu. No dobra, to przejmujemy.
Doskonała robota, chłopcy. Jeszcze trochę wysiłku i te czerwone dranie będą zmykać do domu. <laughs> Stal i ogień! Pozdrowienia, Heroldzie. Jakieś wieści od Dormyrdala?
Przynoszę wieści dla prawdziwych krasnoludów.
Innych tu nie uświadczysz. <laughs>
Król Tolgar zawezwał konklawę liderów klanów. Wypowiedziano wojnę przeciwko mrocznym elfom z Ikczal.
Ile oni chcą toczyć równocześnie wojen? Nasz klan już przez tę jedną jest wystarczająco uszczuplony.
A nadto...
No już, wyrzuć to z siebie, chłopcze!
Na podstawie ich dekretu Wulfstan z Zimowej Wichury został ogłoszony zdrajcą i został wyjęty spod prawa.
Co?
Zamknij pysk i zmiataj do domu. On ma umysł dziecka. Przerzuć go przez kolano i wymierz mu klapsa. Ale najpierw skopię mu tyłek.
Wzywam, wzywam wszystkie prawe krasnoludy, by zważyły na słowa króla i odcięły się od Wulfstana. Za jego głowę została wyznaczona nagroda i niebawem stanie się on zwierzyną łowną.
Ogolić mu brodę! Wytnijmy mu serce i zobaczmy, jak prawe serce wygląda naprawdę! Ubierzmy go w czerwień i fiolet! Oszalał!
W porządku, wystarczy! Dlaczego nazywają mnie zdrajcą?
Wypowiedziałeś wojnę naszym przyjaciołom, Imperium Gryfów.
Ja, chłopcze, musiałem to zrobić, bo jedyne inne wyjście polegało na oddaniu kluczy do miasta. Idź do domu, masz już swą odpowiedź. Będziemy walczyć, aż nasza kraina zostanie wyzwolona. Nieważne, kto się nam w tej misji sprzeciwi. Rolf i Hangwul, jak mniemam. Dobre wieści, chłopcy. W swej uprzejmości Arkad wysyła do nas kilka nowych tyłków do skopania.
No, czyli Wulfstan został mianowany na zdrajcę. Ale jeszcze się odwdzięczymy im. Chyba, chwila, czy tak faktycznie będzie? Nie, już nawet nie pamiętam, jak się kończyła ostatnia misja. Tak sobie patrzę. No dobra. To tyle, widzimy się w następnej. Na razie.